Urząd Miasta Opola umożliwia bezpłatne korzystanie z usługi tłumacza języka migowego. Urząd Miasta Opola umożliwia bezpłatne korzystanie z usługi tłumacza języka migowego, realizując ustawę z dnia 19 lipca 2019 roku o zapewnieniu dostępności osobom ze szczególnymi potrzebami oraz ustawę o języku migowym i innych środkach komunikowania się z dnia 19 sierpnia 2011 roku. Tłumacz języka migowego w urzędzie. Tłumacz języka migowego online. W Urzędzie Miasta Opola możesz połączyć się bezpośrednio z tłumaczem online poprzez własne urządzenie z kamerą i internetem lub dedykowane urządzenia, które znajdują się w biurach obsługi klienta w ratuszu oraz w Centrum Usług Publicznych. Jeżeli chcesz skorzystać z usługi tłumacza online, wejdź na stronę internetową www.umopola.ecog.pl i naciśnij przycisk Połącz tłumacz online. W przypadku korzystania z własnego urządzenia udaj się do biura obsługi klienta po login i hasło. Urządzenia dedykowane w biurach obsługi klienta logują się automatycznie. Z tłumacza języka migowego online można skorzystać podczas wizyty w urzędzie. Jeżeli chcesz z wyprzedzeniem zarezerwować tłumacza online, znasz konkretną datę i godzinę, możesz wypełnić formularz na stronie www.umopola.ecog.pl. Tłumacz języka migowego na wniosek. Możesz również korzystać z usługi tłumacza języka migowego na wniosek. Urząd Miasta Opola bezpłatnie zapewnia wszystkim osobom uprawnionym przy załatwianiu spraw urzędowych świadczenie usługi tłumacza języka migowego w zakresie polskiego języka migowego PJM oraz systemu językowo-migowego SJM. Aby skorzystać z usługi, należy zgłosić swoją planowaną wizytę w Urzędzie Miasta Opola co najmniej 3 dni przed tą wizytą. Zgłoszenia można dokonać poprzez wypełnienie wniosku o zapewnienie usługi tłumacza języka migowego PJM SJM. Wniosek można pobrać ze strony internetowej Miasta Opola.
Wyżej wymieniony wniosek można składać drogą pocztową na adres Biuro do Spraw Dostępności, ulica Pułkownika Witolda Pileckiego 1, 45 331 Opole. Drogą e-mail na adres bd@um.opole.pl, osobiście w siedzibie Urzędu Miasta Opola w godzinach urzędowania lub w sposób określony pod linkiem. Ponadto z Biurem do Spraw Dostępności można kontaktować się poprzez wiadomości SMS, MMS 798 708 151. Jednocześnie na stronie internetowej www.tumozesz.pl w zakładce Miejsca z pętlą, lista miejsc, znajdziesz wykaz miejsc z pętlą indukcyjną w budynkach Urzędu Miasta Opola. Szczegółowe informacje znajdują się pod linkiem.